A poza tym piękny pajączek. Ja uwielbiam ten gatunek, jest serio.
Dzień dobry widzowie, jako że mamy piękną końcówkę lata, to tak jak było to w latach poprzednich, tak i w tym roku jak bumerang powraca temat chyba najsłynniejszego polskiego pająka i to wcale nie w dobrym tego słowa znaczeniu. Kolczak zbrojny, tak jest, znowu mamy temat kolczaka, to jest kolejny szósty czy tam siódmy film, który robię o tym pająku. Natomiast w tym filmie w końcu przychodzę do Was z czymś nowym, bo Wy już wiecie praktycznie wszystko z tych filmów o tym pająku. Wiecie, że to jest rodzaj Cheiracanthium, wiecie, że mamy dużo tych kolczaków w Polsce, wiecie, gdzie występują, wiecie, jak je znaleźć i tak dalej, i tak dalej, ale nie wiecie tego, że w tym roku po raz pierwszy w życiu zostałem przez takiego kolczaka ukąszony. I dlatego właśnie jestem w tym miejscu, ponieważ tam za krzakami znajduje się gniazdo samicy, która właśnie sprzedała mi ten niemiły, nazwijmy to, pocałunek. Co więcej, w ogóle otoczka tego, że ten pająk mnie ugryzł, <laughs> jest hitem, bo to było przy okazji nagrywek do pewnego serialu, a w zasadzie programu o różnych takich ludziach z dziwnymi zainteresowaniami. No i właśnie padło na mnie i nagrywaliśmy z ekipą filmową szukanie pająków w terenie, znalazłem kolczaka i mnie użarł i to się nagrało.
A poza tym piękny pajączek. Ja uwielbiam ten gatunek, jest serio. A! <laughs> No właśnie. Capnął mnie. Ej, no naprawdę, bez kitu.
Więc było to dość zabawne. Także w tym filmie pokażę Wam dokładnie tę samicę, która mnie użarła i opowiem Wam mniej więcej, jak przebiegło to ugryzienie i co się działo w następnych godzinach po ugryzieniu. Zapraszam na film. A partnerem tego kanału niezmiennie jest GBS, czyli polski producent kaw oraz herbat. Po hit tego roku, czyli smakowe kawy w puszce, wbijajcie do Biedronek i Dino w całej Polsce. Jeśli wolicie dostawy pod drzwi, to na gbs.pl wraz z kodem Kavusia macie 25% zniżki na wszystkie zamówienia. Link w opisie, a ja już nie przeszkadzam. Generalnie ze znalezieniem tego wariacika nie powinno być większego problemu, bo to gniazdo było dość duże. Tylko gdzie to było? Chyba że tego gniazda już nie ma, to by była trochę lipa. A nie, jest. Oczywiście, że jest. Cyk. Mamy to. No dobrze, w tym badylu przede mną siedzi, a przynajmniej mam taką nadzieję, że siedzi, duża, bardzo duża samica właśnie kolczaka zbrojnego. Oczywiście, że siedzi, już widzę nóżki, której po raz kolejny psuje gniazdo. Jestem taki zły, ale bardzo chcę ją wam pokazać. O, dobra, już jest bardzo zeźlona. Jak mnie drugi raz użre na wizji, to będzie śmiesznie. Okej, mamy to. Jezu, coś mnie gryzie. Bardzo ładny pajączek, pozwólcie, że wam ją pokażę. Najpierw z tego obiektywu, a potem przejdziemy na tę wielką pałę. Trochę mi tu nie chce ostrości złapać i jest tak brzydko pod światło. No jest. Bardzo ładna samiczka. Czyżby miała kokon? No na to wygląda, że ma tam kokon. Na samce jest już generalnie trochę za późno, a szkoda, no bo wiecie, samce mają tę cechę, że one mają te ogromne chelicery i są bardzo czerwone od przodu, no ale w sumie samiczki też są czerwone, więc bez problemu da się to ograć. Wiecie co? Spróbujemy jeszcze zrobić tak, żebyście wy ją zobaczyli. Aha, bo to muszki jakieś koło mnie latają. Tak, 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 ja wiem, że ty gryziesz. Ej, co jest grane w ogóle? O, dobra, wyszła. Myślę, że teraz już ją widzicie. I właśnie elegancko gryzie. Co jest grane? Słuchajcie, tutaj w środku, w tym kokonie, nie dość, że jest samica, To jeszcze tu są małe kolczaki, takie świeżo wylęgnięte. To są chyba już nie nimfy, ale no nowe pokolenie. Ale super. Tykanie jej palcem to jest zły pomysł, o czym się już przekonałem, no ale... Okej, pięknie nam wyszła. Myślę, że też już ją widzicie. I teraz jeszcze sobie tylko nagramy, jak wygląda. Piękny, ale bardzo niedotykalski pająk. No jest zołza straszna. I duża jest już ta samica, naprawdę. Dobra, już sobie wchodzi powoli do kokonu. Obczajcie to. Znaczy gniazdko i samica w środku to jest nic szczególnego. Tutaj normalnie są małe kolczaki. Czajcie to, te kuleczki. Jakie małe bąble. No i tak jak mówiłem, to jest samica, która dała mi buziaka. Dziwnie to brzmi. No ale nic. Skutki ukąszenia, bo w ogóle samo ukąszenie było bardzo szybkie i trwało króciutko, ale to wystarczyło, żeby samica wpompowała mi swój jad. Pierwsze odczucie to porównałbym trochę to do użądlenia osy. Momentalny, bardzo silny i taki miejscowy, palący ból. To było pierwsze odczucie. I faktycznie ten ból narastał z każdą kolejną minutą po ukąszeniu. I miałem też w głowie te wszystkie opisy z Wikipedii, że wiecie, jakieś wymioty, nudności, osłabienie i tak dalej, i tak dalej, takie różne rzeczy, które mogą się przytrafić po ugryzieniu. Natomiast żadna z tych rzeczy się nie wydarzyła. I tak naprawdę poza opuchlizną palca, bo dostałem w lewego kciuka, poza opuchlizną palca, poza bólem i zaczerwienieniem, ból ogólnie trwał tam około godziny, to nic się nie stało tak naprawdę. Potem około 4-5 godzin po ugryzieniu nagrałem rolkę, którą teraz wam puszczam.
Pierwszy raz w życiu dostałem od tego pająka strzała. Normalnie dorosła samica ugryzła mnie w palec w obronie swojego gniazda. Jestem mniej więcej, która to godzina? 4-5 godzin po ukąszeniu i nadal w miejscu ugryzienia odczuwam takie mrowienie, ciepłotę i ból. Ugryzienie było bardzo nieprzyjemne i naprawdę no, przez pierwszą godzinę bolało fest, ale teraz już jest spoko. Nie miałem żadnych innych objawów, typu jakieś nudności, inne rzeczy, wymioty to nie. Tylko po prostu pobolał mnie palec, więc nie taki diabeł straszny, ale no faktycznie nie spodziewałem się, że aż takie walnięcie ma ten pająk, także szacuneczek dla pająka.
No i to też dowodzi, że to ugryzienie, okej, było bardzo nieprzyjemne, bo szczerze nie spodziewałem się, że ona ma takie walnięcie i no trzeba przyznać, że tutaj ten pająk może solidnie ugryźć. Podejrzewam, że gdyby to ugryzienie trwało dłużej i wpompowałaby tego jadu więcej, to też inaczej by to się skończyło. Fakt jest taki, że jak na takiego małego pająka, no to boli jak cholera. <laughs> I to naprawdę było bolesne, naprawdę było nieprzyjemne, ale koniec końców nic się nie stało i nie miałem takich żadnych, wiecie, dalszych powikłań, jeśli chodzi o to ugryzienie. No ale tak, teraz już pierwszy raz w życiu mogę powiedzieć, że zostałem ukąszony przez kolczaka zbrojnego i jak najbardziej potwierdzam, że jest to bardzo niefajne. Zostaje mi tak naprawdę nagrać to, jak ona się złości i te małe, ale do małych będę potrzebował oczywiście innego obiektywu i potem sobie poszukamy jeszcze jakiejś innej samicy. Może się uda znaleźć taką, która chociaż już raczej nie, bo tutaj jak ten kokon jest po inkubacji, to To raczej już takiej nie znajdziemy, która jest przed złożeniem kokonu, bo tutaj tych kolczaków jest w bród i też to wam potem pokażę.
Film ten nagrywałem dokładnie 31 sierpnia i akurat w przypadku tej samicy idealnie trafiłem na moment, w którym małe kolczaki, czyli właśnie te kulki, które widzicie, to są nimfy, wylęgły się z jajek i w tym momencie samica zaciekle ich broni. Tak mniej więcej wygląda proces życiowy takich małych kolczaków, że po tym jak wylęgają się z jajek, to żyją komunalnie przez jakiś czas i w tym czasie samica ich broni, samica o nie dba, natomiast po pewnym czasie one opuszczają ten kokon i żyją na własną rękę, czy też powinienem powiedzieć na własne odnóże. I zauważcie, że zbliża się zima. To oznacza, że takie małe kolczaki muszą jakoś dotrwać do następnego roku. Dlatego znajdują sobie jakieś miejsce, zazwyczaj blisko ziemi, tam tworzą swój własny mały oprzęt i tam w tym maleńkim oprzędzie zimują po to, żeby na wiosnę, gdy zrobi się cieplej, wyjść, zacząć rosnąć i finalnie w lipcu, sierpniu osiągnąć dojrzałość płciową jako dorosły kolczak. No i wtedy cykl się powtarza.
Ekstra, słuchajcie, udało się nagrać fajną, dużą samicę i pierwszy raz w życiu zobaczyłem nimfy kolczaków na żywo i to z tak bliska. Fantastyczna sprawa. Spróbujmy znaleźć jeszcze jakąś jedną dużą sztukę, żeby nam pokazała swoje chelicerki, bo to jest to, co budzi grozę i to jest to, czego się obawiamy u tych pająków. Szukanie takiego kolczaka to też jest ogólnie żadna filozofia, trzeba po prostu patrzeć w trawę i co? I rozglądać się za takim kokonem na końcu źdźbła. Albo w środku źdźbła, ale ja zazwyczaj na końcu. Powinniśmy prędzej czy później jakiegoś tutaj kolczaka jeszcze dorwać. O, proszę bardzo. Tu na bank siedzi kolczak i to powinien być spory. No, wydaje mi się, że będzie duży. Chyba nóżki też widzę. Spoko. No to możemy sobie właśnie go obczaić. Ech, powinno pójść względnie łatwo, a przynajmniej mam taką nadzieję. Pytanie, czy siedzi. O kurde. Ło, ta jest duża. I bardzo zła. <laughs> Ohoho. Jak mnie zaraz użre w palec. No i próbujemy coś tam nagrać, tylko potrzebuję jeszcze do tego powerbanka. Oho, jedzie jakieś auto. No pokaż no się. No hej. O, ale tu jesteś grubaśna, Jezus Maria. O, a jaka zła. A pokażesz nam ząbki, czy nie bardzo?
I przy okazji obserwacji tej samicy okazało się, że się myliłem, ponieważ jak sami widzicie, ona jest bardzo gruba, bardzo pulchna, <laughs> bardzo okrągła i to oznacza, że nie złożyła jeszcze swojego kokonu. A to z kolei oznacza, że jak sami widzicie, jest dość spory rozstrzał pomiędzy poszczególnymi osobnikami, to znaczy jedna samica już miała małe, już się wylęgły, już jest po kokonie, po wszystkim, teraz opiekuje się nimi, a ta konkretnie jeszcze nie złożyła kokonu i to wszystko jest jeszcze
Przed nią. A jako ciekawostka na koniec, podczas całej tej mojej wyprawy, czyli około godziny szukania, udało mi się znaleźć jakieś 15 sztuk kokonów, w tym większość zamieszkałych przez właśnie dorosłe samice, co też pokazuje, że tych kolczaków jest po prostu dużo, przynajmniej w okolicach Wrocławia. Natomiast trzeba wiedzieć, czego się szuka. Te bulwy, czyli ich domki, są naprawdę widoczne z daleka, ale no nie oszukujmy się, mało kto chodzi po krzakach w poszukiwaniu pająków.
No i ekstra, kilka sztuk ładnych kolczaków udało się znaleźć i pokazać i wiecie, jak wyglądają, wiecie, że są straszne i wiecie, że gryzą i że boli. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że przekazałem wam chociaż to, żeby nie grzebać w gniazdach kolczaków, bo może się to właśnie skończyć ugryzieniem. To wszystko, trzymajcie się i do następnego. Hej!